600 metrów, Alex, strzelaj! Rosyjskie migi!
Armia barkowa wkrótce tu będzie! Siostro, dym! Biały dym po lewej!
Rosyjskie transportery na północnym zachodzie!
Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj ich!
Celuj w opony, żeby ich spowolnić! Walcie w opony!
Nie przestawaj, Alex!
Dobry strzał! Osłaniają twój atak!
Osłaniajcie mnie!
Tak, dobra! Tam,
Nadchodzą!
Obok ciężarówki!
Muszę przeładować! Północny zachód! Uwaga! Widzę ruch!
Potrzebujemy więcej ludzi!
Musimy się zbierać.
Osłaniać mnie!
Potrzebujemy pomocy. Gdzie jest kapitan Price?
Nie możemy czekać!
Tam, przy beczkach!
Mam więcej broni w ciężarówce!
Widzę ich!
Alex, za mną!
Wrogowie, blisko!
Za mną!
Osłaniać mnie!
Chodź na ciężarówkę, Alex!
Za ciężarówką! Jest tam! Nie widzę ich!
Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów wybuchowych! Pora ich użyć! Otwórz klapę, szybko! Będę osłaniać! Otwieraj, Alex!
Rosyjski gaz.
Tak! A teraz odeślemy go Rosjanom! Maski przeciwgazowe są w bunkrze, szybko!
Hadir! Co to było?
Oddaję im za swoje!
To?
Gaz! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro! Siostro!
Zostaw mnie! Jak mogłeś to zrobić?
Nie było innego wyjścia, Farah, teraz wszystko może się zmienić!
Nie, nie w ten sposób.
Siostro! Siostro! Alex! Posłuchaj mnie. Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Alex.
Mamo! Mamo, obudź się! Obudź się! Mamo!
Tylko spokojnie! Wyciągniemy cię!
Tu jest jakieś dziecko! Szybko! Zabierzcie te gruzy! Przynieście piłę! Ktoś tam jest! Zasłoń oczy!
Widzę ją!
Jest cała! To dziewczynka! Małe dziecko!
To moja córka!
Wyciągnijcie ją!
Już jesteś bezpieczna. Już jesteś bezpieczna. Chodź. Podaj ją tutaj! Mam ją! Dajcie mi ją! O, Fara, moje dziecko. Wróciłaś do mnie. Nie. Nie! Nie! Czekajcie! Gdzie jest mój syn? Fara, gdzie jest Hadir?
Zostawiliśmy go w
Mama nie żyje. Nie żyje. Zostaliśmy tylko my. Znajdziemy Hadira i uciekniemy z miasta.
Khalid! Khalid!
Shadi!
Szukają członków ruchu oporu! Musimy ruszać już!
Nie mogę! Mój syn został w domu!
Pomogę ci, bracie! Tędy!
Boję się, papo.
Nie bój się. Jesteśmy razem.
Mamy tu dzieci! Nie mamy broni!
Kochanie, pójdę przodem i upewnię się, że jest bezpiecznie. Idź za mną.
Tak, papo.
Słuchaj, dziewczyna. Rób co mówię, to nic ci się nie stanie. Dobrze, chodźmy. Tędy.
Teraz, córeczko. Idź za mną. Nie pozwól, żeby Rosjanie cię zauważyli. Moja dzielna dama. Za mną. Zasłoń usta, Fara, to trucizna! Nie wdychaj jej! Szybciej, Fara! Fara! Ten gaz nas zabije! Właź do środka! Hadir! Hadir!
Papo! Słyszałem bomby! Zamknęłam okna, tak jak kazałeś.
Świetnie. Chwilowo gaz nam nie grozi. Chodźcie ze mną do kuchni, oboje.
Gdzie mama?
Przykro mi, chłopcze, ona nie przyjdzie.
Czemu oni to robią, papo?
Myślą, że pomagamy rebeliantom. Weź tę maskę.
Mamy taką dla Fary?
Pomogę twojej siostrze. Ty potrzebujesz własnej. Proszę, weźcie telefony. Użyjcie ich, jeśli zostaniemy rozdzieleni. Dobra, musimy przejść przez most i uciec w góry. Tam będziemy bezpieczni.
A jak nas złapią, papo?
Zabiorą was stąd i zamkną.
Nie chcę iść.
Okej. Tak, wiem. Wrócimy tu. Obiecuję. Hadir, musisz być silny dla siostry, rozumiesz? Mamy jej tutaj, a umysł miej jasny. Tylko tak przetrwamy. Rozumiesz?
Tak, papo.
Słuchajcie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, trzymajcie się mnie, okej?
Papo!
Schowajcie się za mną. Proszę. Nie ma tu nikogo. Oprócz moich dzieci. Proszę. Uciekajcie!
Chowaj się.
Chuj by to! Pierdol się, skurwie! Żałosne ścierwo!
Muszę się schować.
Проверяю компьютером. Ребенок здесь.
Patrz, co zrobiłaś z moją nogą, szmato! Dźgnęłaś mnie? Taka pierdolona gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Myślisz, że możesz się chować w nieskończoność? Kto tu jeszcze jest? Gdzie twoja matka? Może jest z tobą? Może też się chowa? Nie uciekniesz, dzieciaku. Chodź do mnie, wyjdziemy. Powietrze jest bardzo zanieczyszczone. Mam coś, co ci pomoże. Jebana łajza! Łapcie się, dziecko! Chodź tu! Przyjaciel! Już nie żyjesz, mała Zdziro! Dostaniesz za swoje, Zdziro! Niedługo spotkasz się z ojcem! Znowu się chowasz, tak? Jebana duchota. Tutaj jesteś. Mam cię, suka. Próbujesz mnie zabić? Nie!
Zostaw ją! Dźgnij go, Fara! Zabij go! Załatw go, Fara! Właśnie tak, Fara! Jeszcze raz, siostro! To działa!
Złamię cię jak zapałkę!
Nie bój się. Jesteśmy razem. Sprawdźmy jego zwłoki. Jest zbyt ciężki. Musimy iść. Mam. Chodź.
Ukryjemy się w maku. Nie zobaczą nas. Chodźmy. Papo?
Moje skarby.
Musisz wstawać.
A, nie mogę. Nie. Nie, nie mogę iść z wami.
Co mamy zrobić?
Przetrwajcie. Za wszelką cenę. Nigdy się nie poddajcie.
Żegnaj, tato. Kocham cię.
Nie sięgam do zamka. Chodź, podsadzę cię. Zaciął się. Spróbuj go otworzyć. Uda ci się, siostro. Fara, czekaj!
Не все виновны.
Tam są żołnierze.
Марков хочет ликвидировать всех. Почему занят?
Dobra, możemy iść. Tylko nie rób hałasu, nic ci nie będzie.
У нас пропал боец. Где? Ж-12. Он не отвечает. Как вы его упустили?
Ej, dobra.
Он же размером с тачку.
Chyba nas nie widzieli.
Возьми двоих, прочеши район. Начни с этого дома. Да, командир. В группе Ж пропал боец. Стоим здесь, пока не найдем.
Braciszku, musimy iść dalej. To niesprawiedliwe. Zabijają wszystko, co zobaczą. Przed nami są żołnierze. Trzymaj się blisko, dobrze? Idziemy do niebieskiego auta po drugiej stronie drogi. Dobra, za mną.
Что с этим?
Говорят, Марков казнит людей за меньшее.
Дома все зачистили?
Chowaj się, chowaj się!
Вряд ли они что-то знают.
Cicho! Сюда идет Виктор.
Прочесать местность. Сопротивление? Ничего сложного. Женщины? Дети? Идут к машинам, полный комплект.
Powoli włos. Przygotuj się.
Это Д5. Задание выполнено. Готовы к отходу. Они подходят к машинам.
Tędy. Pójdę pierwszy i upewnię się, że jest bezpiecznie.
Nic ci nie jest?
Chyba nie. Chodź za mną.
Już w porządku, możesz oddychać. Czemu to robicie?
2 dni temu nasi żołnierze zostali napadnięci przez terrorystów. Straciłem żołnierzy. Dobrych żołnierzy.
Chodź no tu! Stań przy stodole i nie próbuj niczego głupiego, jasne?
Musimy przejść przez stodołę.
Ty też!
Nie daj się zobaczyć, dobrze?
Stań przy stodole! Nie! Nic nie zrobiliśmy! Nie jesteśmy wojownikami! Proszę!